Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Torchlight. Jako że mi się nie chce grać Medal of Honor, tak więc zagramy sobie Torchlighta dalej. Jak się sprawdzało cele misji? Aha. Na dół, w trakcie. Hacz otworzył w mieście portal, chce, żeby mu przynieść skarb, znajdujący się po drugiej stronie. <laughs> I mam... Znaczy miałem już nagrywać, ale te stare słuchawki jeszcze mam, tak więc... Odszukaj bibliotekę nadzorcy. Syl sądzi, że można w niej znaleźć informacje pozwalające na wyleczenie żarowej zarazy, która trapi twoje ciało. A, bo my chorzy jesteśmy. Iść w poszukiwaniu sławy. Rizobald Trill chce, aby zabić bestię czyhającą na poziomie piątym. Dzięki temu będzie mógł skomponować pieśń o bitwie. Czyli artysta jakiś dostajemy. Co to jest? Krzepki, ciężka opończa skórzana. Aha, dobra. Tak więc mamy odszukać jakąś tam bibliotekę nadzorcy. Aha, czyli tak, Syl sądzi, że można w niej znaleźć informacje, czyli to się znajdzie po drodze jakoś. Co ty tu masz?
Good day.
Aha, zaczarowany. Nie wiem za bardzo, o co chodzi, ale mamy coś, jakieś nowe rzeczy w naszym ekwipunku.
Sure, off with
Czyli to poty zostawiamy. To też to możemy sobie wsadzić do pierścienia. Niechaj pomyślę. O, to mamy już. Tego nie chcę, tego też nie. Więc sprzedamy to.
Hello there.
Ale nie tu.
All right.
Gdzie to się sprzedaje?
I've got the finest cut gems and embers.
Tu. Więc toporek już możemy sprzedać spokojnie, ten też. To niech będzie, jakby mi się coś odmieniło. Ta bombarda, nie. A ta tunika jest jaka? Plus 3 do pancerza typu. A, to jest 8 odbijania, to nie, to nie. Sprzedamy sobie. To zostawimy.
To też zostawimy. I tyle. Oj. Więc nie wiem, za który się quest za bardzo zabrać na początku. Tylko stoper jeszcze włączę. Może jakaś sesyjka wyjdzie z tego. Bo mówię, w Mocha mi się nie bardzo chce grać. Bardziej zaczęły się trochę dłuższe misje. No, kalkulator. Troszkę dłuższe misje. Start. A tak jak mówię, czekam na słuchawki. Tak więc, gdzie jest ten portal? A tu coś jest. Czyli lecimy. Zobaczymy, co tu będziemy mieli. Mam nadzieję, że damy radę z jakimiś tam monsterami. <clears throat> O, jakaś nowa miejscówka. Aj. O, musiałem się napić. Spragniony. Kawy nie zrobiłem. Oczywiście. Jak żeby inaczej. Ciekawe, co my tu spotkamy. No, jakiś... Co to jest? Jakiś plugawy. A będziemy cię brali na odległość z moimi bombardami. <clears throat> Tak, niedużo nam brakuje do levela. Jakaś kolejna urna. Ale już nic przy nie było. A teraz Jasiu Koksi. Ewidentnie. Tylko teraz niepotrzebny mi ten skill. Tak więc jego autuję. Bo już ładujemy na odległość. Póki co, chyba że po prostu dziwnym trafem znajdziemy coś lepszego tego, co mamy. Póki co. Chociaż ta bombarda koksi i to ewidentnie. A razem z Garfieldem to już jest szok. Nie bardzo czuć, że jesteśmy chorzy, czy że coś nas trapi. Ale... O, mamy jakiegoś bossa. Aż se potka golnę. Garfield, help me. O, jiha! Mamy levela. I możemy założyć sobie rękawiczki. Jakiś czarnoksiężnik mnie denerwuje. Zaraz pozbieramy to, co trzeba, a tam już kogoś widzę. Jakiś odmieniec. Eliksir many, zwój podniosa, namienniki, żywotności, tunika. Ty, co ci jest? Ciebie też coś zaraziło? Garfield, ogarnij się. Więc to możemy założyć. O, fajny bonus. Doświadczenie. Jak się kojarzy coś jak z Heroesami. I jakaś szablę mamy. Identyfikacji. 69 obrażeń.
Średnia szybkość ataku. A więc zamienimy ciebie i zobaczymy, jak to pójdzie z tą szabelką. A co my tu jeszcze mamy? Tak więc zrobimy tak. Tego rozjedziemy na odległość. Póki co. W siłę i... Cholera. Berserk. Ciebie rozjedziemy na odległość, póki co. Tak więc... Fokus zarazy to był ten? No chyba tak. Co to jest? Speed i mocna pałka. Dobra. Miesza to. Ciebie rozjedziemy na odległość. Się ammo nie kończy. Wow, ale masz facet. Furię. Wow, coś fajnego dropło. Długie buty skórzane. Złoto, many.
My inventory is full.
Nie, nie kracz. Co wywalimy? Mhm. To out. Zastanowię się. To mnie denerwuje. I to zaraz sobie albo ulepszę, albo to sobie... Nie wiem. Na drugi staw to przerzucę. Tą bombardę tak samo. Ej, nie laguj się. A, czyli tak. Mhm. A na pierwszy staw biorę teraz, to się z tym spróbuję. Czyli tak. To niepotrzebne, to też nie. To też nie. Gniazdo, mogę tu coś włożyć? Mogę to włożyć. Plus 2 do odporności na ogień. Nie. Gniazdo 1 na 1, dobra. Skórzane osłony. To też zidentyfikujemy. 6 zbroi. Czyli zamienimy. <clears throat> Dobra, czyli to też autujemy. To mamy poty. Dobra, teraz tak. Te buty. A najpierw eliksir. Niezidentyfikowane rękawice. Ej, co tak się miotasz po tej jaskini? Dobra, wiesz to i to. Nie tu. O, to. No, dziękuję. Dobra. O, jakieś fajne rękawiczki się tam trafiły.
<sighs> Nie możemy założyć, nie mamy zręczności. Czyli ten pas jeszcze wykorzystamy. Pas płytkowy siły. Już fajne bonusy. A nasz pas jest taki, czyli o, zmieniamy. I autujemy stąd. I te buty. 6 na elektryczność, a mamy buty jest takie zwykłe, czyli już mamy trochę lepszy staw. To zostaje, sprzeda się może trochę drożej. A to kiedy indziej. No to już też zidentyfikujemy. O, plus 5 do pancerza, atrybut magii, zręczności. No zobaczymy, jak pójdzie w takich rękawiczkach. I dalej. <clears throat> A czekaj. Garfield.
Your pet has departed.
Nie, czekaj, czekaj. Ej, czekaj, chodź tu, chodź tu. Wracaj. O, fuck, fajnie. No. Garfield poszedł i nie ma go. Ej, chodź tu. Ja ci nie dałem żadnych przedmiotów. Ale to się tak nie da chyba z tą... Tak więc zaraz zmieniamy sobie na odległość. Będziemy zabijać. Póki nie znajdziemy jakichś lepszych... tych. Dokładnie. Wracam. A ciebie do drugiego stafu tam. Okej, motherfucker. Urna.
Your pet has returned.
O, fajnie. O, siema Garfield. Szybki jesteś. Jak na grubasa. Długie buty skórzane. Mam już je. Dobra. Tak więc w Titan Questie było tak, że oni wychodzili z tych trumien. Chyba już więcej wyjść ich nie może. O, krytyczne. Zobaczymy, co tu znajdziemy. Czy wiadomo, co możemy tu znaleźć? Jakiś tam do questa coś tam, nie bardzo pamiętam. Zamulam strasznie. Mało tego złota, mało. No. Ej, no facet. Taką laskę masz, tego nie rozwalisz. Dobra. Możemy sobie spokojnie rozejrzeć. A nie. O, jakiś czarnoksiężnik. Facet po tobie. Nie masz szans z Garfieldem i z Jasiem. Czy ze mną.
Nie no, fajnie tak na odległość, przynajmniej nie tracę za dużo potów. Mogę go spokojnie. Jakiś uzgul. Twoja mać. Słaba zwiększona. Przeczytam dopiero, jak będę ten film kompresował. Bo za bardzo nie wiem, o co chodzi. No tak, nie bardzo. Już? O, zablokowany. Lama. Łuk. Nie wiem, po kim mi łuk. Skoro nie jestem łuczniczką. Ten pierścień. Bombarda. No nic. Najwyżej się wyślę Garfielda i on to tam posprzedaje. Księga objawień. Aha, mamy questa zrobionego. Don't worry, be happy. Ewidentnie. Ech. Ale jak tak myślę, akurat nagram tego Torchlighta, będą 4. Uuu, ale sieka. O tak. Czyli <clears throat> to jest lepsze od tego. A to jest lepsze od tego i tego. Czyli znowu zmieniamy nasz staw na o. No kurde, czemu się nie da tego i tego? Szok. No, mogę mieć bombardę? Mogę. Cholera by tu wzięła. A to mogę? Mogę. Dobra, niech będzie na razie to. Niezidentyfikowane rękawice. O, eliksir, rękawice.
My inventory is full.
Co jest znowu z tym twoim inwentory? Garfield, bo będziesz leciał do miasta. Ja chcę halabardę. O, halabardę chcę. Czyli halabarda jest taka kosiaczka, że no, że wiecie. Aha, czyli zmieniamy staw. Tu jedno, tu drugie. Dobra, tak myślę, żeby nie iść na dół. Ej, spierdzielę od Garfielda. Ale drugim staffem. Tak myślę, żeby nie iść... Dobra, Garfield. Ej, nie bij Garfielda. Dobra. To jest... Aha, czyli tak. Garfield. Tak, zaniesiesz to... Nie. To zaniesiesz. Bombardę zaniesiesz. Buty zostawisz. To też. To zaniesiesz. To mi zaniesiesz. A czekaj. Halabardy.
I can't.
Zdejmij. Mogę wsadzić do halabardy? Nie mogę. Załóż. To zaniesiesz.
To. Te rękawice. Tą tunikę. Te rękawice. Poty mi są przydatne, to też na razie. Ciekawe, gdzie on to zaniesie. Mam nadzieję, że tego nie sprzeda. Tak. I Garfield. Ok. Czyli on to będzie dźwigał. Przypakuje trochę. O, jakaś szabla. Ognista szabla. Ale nie mogę mieć tego i tego w jednej ręce. No nie. Ale chcę halabardę jednak mieć. Jakaś czacha. Ech. Ale ja chcę, no chcę w broń to osadzić, ale czemu nie mogę? Tu na przykład, nie? To jest chamskie. Bardzo. Dobra. Idziemy tam trochę dalej. Oj, coś mnie. O, jakiś koks. Dobra. Facet po tobie. Dobra. To jednak tak się pobawimy. Uuu. Ale byś mu zapierdzielił. Dobra. Matowy żar lodu. To jest karabin gładkolufowy. Fajnie, że dodali takie coś do tych, no. No wiecie. Do czego? Do takiej gry. Czyli to też nie bardzo. Teraz sobie podniosę te wszystkie umki, nieumki. Tytan, nie mogę. Derek. Okej. A tu coś mogę? Nie mogę. Jak żeby. Dobra. A ten łuk to ja go nie chcę. Tu ktoś sobie miał ucztę jakąś. 13 minut. O, portal. Dobra. Ej, zarazisz mnie. Siadł. Dobra, portal. Co tam nas będzie czekało? Nie wiem. Napiję się trochę. Ale zarąbiście nam się udało. Dobra. Książka. Czy to najcenniejszy artefakt, jaki się tam znajdował? Interesujące. Ten rysunek przypomina mi moją różdżkę. Twoją różdżkę? Możliwe, że trzeba ich użyć razem. Tak. Teraz rozumiem, dzięki księdze mogę otwierać portale wiodące do różnych miejsc. Fortuno, nadchodzimy.
Nie mam nic do twojej fortuny, koleś, ale wiesz. Jeszcze masz jednego questa, ale to poczekaj, wstrzymaj się, bo tu ja mam urwanie głowy. Lekarstwo. Nie wiem, gdzie to lekarstwo... Fraps, proszę cię. Nie wiem, gdzie to lekarstwo może być, ale według mnie, mojej skromnej osoby, gdzie jest portal? Tam został portal? Bo bym się chętnie przeniósł tam, gdzie byłem ostatnio. Czyli na sam koniec chyba tam... Znaczy nie wiem, czy na sam koniec, to był piąty poziom? Nie, na piątym jest jakiś tam typ, co mamy go zarąbać. Do tego. Czyli tu byliśmy, ile dobrze pamiętam. Chociaż nie pamiętam. A, czyli tu, bo za dużo nie... 60 klatek. Płynności. Płynności. Tak, chciałem powiedzieć płynności, jakby nie było. Eliksir many, beczka. Pająki. A czemu te pająki mają pierwszy level? Znowu będę się tą kopalnię plądrować. Całą. No nic. Chyba że, poczekajcie, jeszcze się wrócę. I schody na górę. I zobaczę, gdzie to jeszcze może być. Ten quest. Pomyślę, napiję się. <clears throat> Nie wiem, mam jakiś portal przy sobie. Co bym go sobie mógł postawić i pójść. Dla ciebie są fajne misje, facet, ale za bardzo... O, tu, no tak. Cel. No i wszystko jasne. Moi drodzy, jakby nie było... Wow, fajna To nie ja. O, akurat mi się przypomniało coś, że na końcu filmu się zawsze z wami żegnam, znaczy żegnałem. I cały czas się żegnam, ino że teraz ten Fraps coś się focha strzela i ciężko mu do niego przemówić. Aha, czyli tu mamy wszystko już ten wzięte, zrobione. Czyli lecimy dalej tam na dół. Dobra, mam nadzieję, że na dole też, no, że tu niepotrzebnie idziemy. Ale teraz się żyje, nie?
I zamierzam kupić w przyszłości dwie gry, z których na pewno zrobię, zagrajmy. Oho.
The miners chip their way down through the rock, unaware of the fiends below.
Sekundę. Czytajcie sobie.
When they finally break through, I hope they are wise enough to flee, collapsing their tunnels behind them.
Potem dokończę to, co miałem mówić.
This vault was rightly sealed. It was an experiment as ill-fated as my own. Their ancestors are animated not with life, but with the same dark energy that flows through the ember veins. Separating out the vileness is impossible. Immortality lies forever beyond our reach. I was a fool to think otherwise.
Dobra. Mam zamiar kupić dwie gry. Left 4 Dead 2 oraz Fira. Jedynkę. O, wybacz. To musiało boleć. Spierdzielaj, Garfield, bo cię zarazi. Będziesz śmiercią. Hajcios, jak to mój kolega mówi. A, peszeta otrzymaliśmy. No, kochisz z tą harką. To się mówi. To mój kolega mówi. Nie wiem, gra jakąś tam grę, tam jest Halka, coś tam jeszcze. A.